Cześć, w tym odcinku dowiecie się, czym jest rzutowanie zmiennych w języku C. Rzutowanie zmiennych to tak naprawdę jest, no, powiedziałbym, w miarę krótki, prosty temat. Może zacznijmy od początku. Rzutowanie to jest konwersja jednego typu zmiennej na inny typ. W praktyce oznacza to, że po prostu liczba po rzutowaniu zmieni nam się. Ale w jaki sposób? Najlepiej by było, gdybym to omówił właśnie na przykładzie i takim przykładem będzie takie działanie. Mamy coś takiego, że zmienna float pi i zmienna wynik. I obie są właśnie typu float. Pamiętajcie, że deklarując zmienną float, zawsze, nawet jeśli to będzie 0, no to musimy wpisać 0.0. To taki tutaj taka wskazówka. I robimy coś takiego. Wynik, czyli do zmiennej wynik zapisujemy 2 razy pi. Po prostu mnożymy pi razy 2 i wyświetlamy wartość wyniku w konsoli. Sprawdźmy, co się stanie. Mamy wynik 6, 2, 8, 3, 1, 8, 0. Dobra, a gdybyśmy teraz zrobili rzutowanie tego wyniku na zmienną int. Robimy coś takiego. Int w taki zapis. Jeśli robimy zapis w okrągłym nawiasie tylko typ zmiennej, prawda? Czyli int to słowo kluczowe i za tym nawiasem robimy drugi nawias, który obejmuje nam jakieś działanie, to wynik formalnie jakby będzie floatem nadal, no bo nie zmieni nam się typ zadeklarowanej zmiennej, ale już wartość do tej zmiennej zostanie zrzutowana na typ int, a to oznacza, że w tym przypadku nie dostaniemy wartości po przecinku. Zobaczmy, jak to wygląda. Proszę bardzo, mamy 6. Tam było 6, 28, coś tam, coś tam. Po zrzutowaniu tego wyniku na typ integer w ogóle nie mamy informacji o tym, co się dzieje po przecinku. Typ int obsługuje tylko całkowite, a więc ten wynik zachowa się jako liczba całkowita, ale zapisana w formacie float. Więc no tutaj mamy taki zapis właśnie z kropką, ale po przecinku nie mamy nic. Mamy same zera. Już mam nadzieję rozumiecie, o co chodzi z tym zrzutowaniem. My zrzutujemy wartość danej zmiennej tak, żeby się zachowywała jako właśnie inny typ. My tutaj do zmiennej wynik, czyli zmiennej typu float, zapisujemy wynik działania, który jakby nie patrzeć jest typem float, ale przed zapisem zrzutujemy to na typ integer, czyli typ liczby całkowitej. Mam nadzieję, że rozumiecie. Jeśli tak, to bardzo się cieszę. Jeśli nie, to zadawajcie pytania w komentarzach. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.